Modlitwą różańcową każdy dzień nasz żyje, prosi i dziękuje, zaprasza Maryję. Pan Jezus się cieszy, gdy modlą się dzieci, z kółek różańcowych dobro wszystkim świeci.
Z wielką radością rozpoczynamy pierwsze w nowym roku regionalne spotkanie podwórkowych kółek różańcowych dzieci w niezwykłym dniu, w uroczystość objawienia Pańskiego Trzech Króli. A spotykamy się w prawdziwej stodole wśród żywych zwierząt. Będzie z nami święta rodzina, będą mędrcy, którzy przybędą ze wschodu, a to wszystko dzieje się w Warmątowicach, w ośrodku Barka w diecezji opolskiej. Bardzo gorąco już na samym początku chcemy podziękować księdzu Józefowi Krawcowi za otwarte serce, życzliwość i za to, że po raz kolejny możemy w tym pięknym miejscu się spotkać. Brawa dla księdza Józefa! Kochani, przybyliśmy z różnych miejscowości i o tych naszych miejscowościach chcemy także głośno opowiedzieć całemu światu, dlatego na 3-4 każdy z nas wymienia miejscowość, z której przybył na nasze dzisiejsze spotkanie. Jesteście gotowi? 3, 4! O, chyba najgłośniejsze były Żory, a to jest świadectwo, że to jest chyba najliczniejsza grupa, bo z Żor przyjechały aż dwa autokary. Dlatego brawa dla Żor gorące i dla wszystkich uczestników naszego spotkania. Jest z nami także Magda Buczek, założycielka podwórkowych kółek różańcowych dzieci, która przybyła ze swoją mamą i ze swoją ciocią. A już teraz, kochani przyjaciele, chciałbym, żeby Magda Buczek skierowała do was swoje słowo i tuż przed mszą świętą poprosimy Magdę, aby poprowadziła dziesiątek modlitwy różańcowej i tym samym odpowiemy Matce Bożej na jej prośbę, bo to ona cały czas w tak wielu sanktuariach świata prosi ciebie i mnie: odmawiaj codziennie różaniec.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maryja zawsze dziewica.
Bardzo serdecznie wszystkich Was witam. Cieszę się ogromnie, że po raz kolejny możemy się zgromadzić w tym wyjątkowym miejscu, że zawsze tutaj rozpoczynamy rok formacji, także w naszej wspólnocie podwórkowych kół różańcowych dzieci. Rozpoczynamy w tej radości Bożego Narodzenia, kolędując, uwielbiając Jezusa Nowonarodzonego i chcemy właśnie, by ta radość płynąca z narodzenia Jezusa, z tego faktu, że Jezus przyszedł na ziemię jako małe, bezbronne dziecię, ale potężny król, Zbawiciel całego świata, przyszedł, aby być tak blisko każdego z nas, aby objawić nam miłość Ojca, to jak bardzo Bóg nas ukochał, tak bardzo ukochał, że dał nam swojego jedynego Syna, aby każdy z nas został zbawiony. Dlatego cieszymy się i ta radość Bożego Narodzenia nie może się ograniczać właśnie tylko do świąt, czy do tego czasu, który przeżywamy teraz, ale kiedy od jutra pójdziecie do swoich szkół, wrócicie do codziennych obowiązków po tym wolnym czasie świątecznym, to niech ta radość nieustannie trwa, abyśmy potrafili Jezusa nieść wszystkim. O to pragniemy prosić, o to chcemy się modlić i również właśnie z zapałem wkraczamy w ten nowy rok z takim ogromnym pragnieniem, aby jako członkowie podwórkowych kół różańcowych dzieci pomagać Maryi w ratowaniu świata, w ratowaniu każdego człowieka, aby odpowiadać nieustannie na jej wezwanie do modlitwy różańcowej, aby nie ustawać w tym apostołowaniu, w szerzeniu modlitwy różańcowej, ale właśnie tam, gdzie jesteśmy, gdzie przebywamy, tam chcemy innym mówić o tym, jak ważna i potrzebna jest modlitwa różańcowa. I teraz zapraszam do wspólnej modlitwy różańcowej. Odmówmy dziesiątkę Różańca Świętego. Kto ma różaniec, niech teraz wyciągnie, jeśli ma tylko taką możliwość.
Abyśmy wspólnie mogli w ten sposób przygotować się także do przeżywania Eucharystii, najpiękniejszego spotkania z Jezusem, aby Go przyjąć sercem otwartym. Jeśli już macie różańce, jesteście przygotowani, to pragniemy rozpocząć tę modlitwę, modląc się w intencji Ojca Świętego Franciszka, za cały Kościół Święty, za naszą Ojczyznę, za Radio Maryja, telewizję Trwam, wszystkie dzieła, które powstały przy Radiu Maryja. Módlmy się również za misję, o pokój na całym świecie, za rodziny, za dzieci nienarodzone, o nawrócenie grzeszników. Módlmy się za księdza Józefa, cały ośrodek Barka, za wszystkich, którzy tutaj przebywają. Módlmy się także o rozwój podwórkowych kół różańcowych dzieci i w tych wszystkich intencjach, które są w naszych sercach. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Tajemnica trzecia, radosna, narodzenie Pana Jezusa. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi.
Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Księże Józefie, księże Antoni, kochani przyjaciele, w tym niezwykłym miejscu podajmy sobie ręce, tak jak siedzimy obok siebie i na początku Panu Bogu z całego serca podziękujmy za dar dzisiejszego spotkania, że możemy spotkać się we wspólnocie Kościoła. I na 3, 4 powtórzymy z całych sił: dobrze, że jesteś. Jesteście gotowi? 3, 4. Dobrze, że jesteś. Tak jest. Dobrze, że jesteśmy. Na początku powiedzieliśmy sobie o tych miejscowościach, z których przybyliśmy, ale także każdy z nas ma swoje imię. Dlatego na 3, 4 chcemy wymienić swoje imię i tym samym zameldować się Panu Jezusowi, że dzisiaj jesteśmy najszczęśliwszymi ludźmi na świecie, bo spotkaliśmy Jego samego. 3, 4! To już wszystko wiemy. Kochani przyjaciele, Pan Bóg stworzył piękny świat. Stworzył także ptaki i ptakom dał skrzydła, aby mocą swych skrzydeł mogły przecinać przestworza niebieskie. Pan Bóg także stworzył ryby i rybom dał płetwy, aby mocą swoich płetw mogły przecinać głębokie odmęty mórz i oceanów całego świata. Ale Pan Bóg stworzył także człowieka i dał mu serce, aby dzięki swemu sercu człowiek potrafił kochać Pana Boga i drugiego człowieka. Ale to serce skamieniało. To serce przestało kochać Pana Boga. To serce przestało kochać drugiego człowieka, bo grzech wszedł na świat. Bo człowiek zamknął drzwi swojego serca dla Pana Boga. Zaczął swoje życie projektować według własnych pomysłów. Realizował swoje plany, często nie mające nic wspólnego z Bożymi planami. Ale serce Pana Boga nie skamieniało. Serce Pana Boga wciąż było i jest otwarte i spragnione miłości, Twojej miłości i mojej miłości. My przyszliśmy dzisiaj z naszym sercem, za blaskiem betlejemskiej gwiazdy, którą jest miłość do Pana Boga i człowieka. Podczas sprawowania tej Eucharystii Bóg narodzi się z miłości do ciebie raz jeszcze.
Z tą samą wielką miłością, z pocałunkiem miłości przyjdzie pod postacią chleba i wina, by wprowadzić do twojego życia prawdziwe światło. Światło, które jest w stanie rozproszyć najciemniejsze mroki. Światło, które jest w stanie dać ci nadzieję i odwagę do tego, aby przez swoje życie przejść nieobojętnie, ale z sercem otwartym dla Pana Boga i drugiego człowieka. Święty Jan Paweł II w roku 2000 jubileuszowym do ludzi młodych, których tak wiele było zgromadzonych w Rzymie na Światowym Dniu Ludzi Młodych, powiedział w pewnym momencie do ludzi młodych, że to Jezus wzbudza w was pragnienie, abyście ze swojego życia uczynili coś wielkiego, abyście nie dali pochłonąć się przeciętności. Uczynić ze swojego życia coś wielkiego. Nie dać się pochłonąć przeciętności. Siostry i bracia, kochani przyjaciele, tak wielu mamy dzisiaj ludzi, którzy żyją przeciętnie. Dorównują poziom swojego życia do różnego rodzaju narzucanych im mód, trendów. A Jezus jest tą siłą, która jest w stanie wyrwać człowieka z przeciętności. A jeżeli będziemy ludźmi nieprzeciętnymi, to będziemy takimi betlejemskimi gwiazdami, które zaświecą na firmamencie nieba życia drugiego człowieka. I może on, patrząc na twoje życie małżeńskie, na realizowane twoje powołanie bycia matką i ojcem, może patrząc na nas, kapłanów, zdobędzie się na odwagę i wyruszy z ciemności swojego życia i znajdzie swoje życiowe Betlejem i spotka prawdziwego Boga Jezusa Chrystusa i rzuci się ze swoim życiem w Jego ramiona. A On się zapyta tylko o jedno: czy kochasz mnie? Dzisiaj, kiedy jesteśmy zgromadzeni w tej betlejemskiej stajni, prośmy Pana Jezusa, aby nasze życie było nieprzeciętne, abyśmy potrafili być światłem dla drugiego człowieka i pokazywać mu piękno naszego życia, przeżywanego dla Pana Boga i z Panem Bogiem. Amen.
Się królowi i zóżcie
Uświęć te dary mocą Twojego Ducha, aby stały się dla nas ciałem i krwią naszego Pana Jezusa Chrystusa. On to, gdy dobrowolnie wydał się na mękę, wziął chleb i dzięki Tobie składając, łamał i rozdawał swoim uczniom, mówiąc: bierzcie i jedzcie z tego wszyscy, to jest bowiem ciało moje, które za was będzie wydane. Podobnie po wieczerzy wziął kielich i ponownie dzięki Tobie składając, podał swoim uczniom, mówiąc: bierzcie i pijcie z niego wszyscy, to jest bowiem kielich krwi mojej, nowego i wiecznego przymierza, która za was i za wielu będzie wylana na odpuszczenie grzechów. To czyńcie na moją pamiątkę.
Gdy śliczna Panna Syna kołysała.
Jak masz na imię?
Paulina.
Mam na imię Kuba.
Jestem Zuzia.
Ania. Karol.
Jestem Renia.
Powiedz, gdzie dzisiaj odbyło się podwórkowe kółka różańcowe dzieci i jak to wyglądało?
Dzisiaj odbyło się w takim kościółku na sianie w Stodole i bardzo mi się podobało.
Bardzo fajnie, byłem aniołkiem i czytałem pierwsze czytanie.
Dlaczego w ogóle warto się modlić na różańcu? Co w tym jest takiego niezwykłego?
Na przykład można się pomodlić za chorych, cierpiących, o zdrowie dla nich.
Jak byś może zachęcił inne dzieci do modlitwy różańcowej?
No, żeby się modliły, bo za niektóre osoby, które są biedne, nie mają co jeść, nie mają nic do picia.
Żeby trafić do nieba.
Bardzo dobrze jest, jak modli się na różańcu, bo Bóg wtedy pomaga.
Kogo chciałbyś pozdrowić?
Moją ciocię z Wałbrzycha, moją babcię z Żor i babcię i dziadka Józka.
Księdza proboszcza.
Pozdrowić całą rodzinę i przyjaciół.
Machaj. Do zobaczenia za rok.